Witam serdecznie, sport moim życiem, subiektywnie o sporcie, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko. No i mamy, stało się, są tylko cztery zespoły, które mogą jeszcze wywalczyć Puchar Europy w tym sezonie. dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, to już dziś. Przed nami spotkanie Bayern kontra Barcelona. I opowiadając o tym spotkaniu, wypada powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Jestem fanem Barcelony, zatem mogę powiedzieć śmiało, że gdybym był fanem Barcelony z cyklu Mój klub jest najfajniejszy i teoretycznie żaden inny się nie liczy, no to można by powiedzieć, że Barcelona ma dzisiaj wygrać z Bayernem, bo Bayern to jest po prostu zbieranina jedenastu zawodników, którzy nic nie umieją. Ja jednak postaram się zrobić to w miarę konkretnie. Barcelona przeżywała ostatnio dosyć ciekawy okres w swoim, mogę powiedzieć, że dosyć mało ciekawym sezonie, bo już od pewnego czasu jest niekwestionowanym liderem Primera División i dumnie zmierza po odzyskanie tego tytułu mistrza Hiszpanii, który straciła rok temu. W sumie na dobrą sprawę żadne z ich spotkań z kilku, pięciu czy sześciu ostatnich spotkań nie było takie ciekawe. Nie było to spotkanie, które przykuło uwagę kibiców. Dość powiedzieć, że ostatnie spotkanie z Levante było takim troszeczkę, no ja wiem, taką rozbiegówką, rozgrzewką przed Bayernem. Bayern jest w mniej więcej identycznej sytuacji w swojej lidze. W Bundeslidze też już od powiedzmy trzech, czterech kolejek gra na trochę innych zasadach niż normalnie. Stara się dogrywać te spotkania, robić z nich tak zwaną, można powiedzieć, galę wystawową swojego zespołu. Może gra nawet dobrym składem, może nawet stara się te mecze wygrywać w jak najbardziej imponujący sposób, żeby to pokazać, że tak, my jesteśmy tym mistrzem i popatrzcie, jak imponująco gramy. Barcelona zrobi to dopiero w następnej kolejce, kiedy stanie się, miejmy nadzieję, mistrzem Hiszpanii. Wtedy będzie mogła pokazać, co ma najlepszego w swojej szkółce i kilka innych różnych rzeczy w przygotowywaniu się do kolejnych, miejmy nadzieję, ważnych spotkań, e, oprócz e, tych, które w lidze. No bo jak wiemy doskonale wszystko się będzie kręcić teraz wokół e, Ligi Mistrzów, ponieważ liga już jest zamknięta, a puchar już jest przegrany, bo przypomnijmy, że w Pucharze Hiszpanii zagra Atletico Madryt z Realem Madryt. To bardzo ciekawa sytuacja, że Barcelona i Bayern są w mniej więcej identycznej sytuacji. Różni to ich tylko, że Bayern wciąż jeszcze gra w Pucharze Niemiec i ma bardzo wielkie szanse, by to trofeum wygrać.
Co można powiedzieć o Bayernie? Bayern to bardzo dobry zespół, bardzo dobrze zorganizowana obrona, bardzo ciekawie grający zespół, jeśli chodzi o ofensywę, choć dziś wystąpi bez swojego niekwestionowanego numeru jeden w napadzie Mario Mandżukicza. Ale to nie musi być wielki problem, ponieważ przypomnijmy, że oprócz Mario Mandżukicza gra w tym zespole Claudio Pizarro i Mario Gomez, a obydwaj ostatnimi czasy udowodniali, że są zawodnikami nieprzeciętnymi. Gomez w przeciągu ośmiu minut zdobył trzy bramki z Wolfsburgiem, zaś właśnie wspomniany wcześniej Claudio Pizarro w sumie był autorem sześciu trafień. Cztery strzelił sam, dwa wypracował w meczu z Hamburgerem Sportverein dziewięć do dwóch w ostatnim spotkaniu z Hanowerem dziewięćdziesiąt sześć strzeli solidarnie po dwa gole. Także można powiedzieć, że ta rywalizacja będzie bardzo trudna dla Juppa Heynckesa. Co mówi o tym prasa? Niemcy są zdeterminowani, by Bayern zaprezentował się jak najlepiej. Oczekują tego, że Bayern dzisiaj nie straci gola i że pojedzie na Camp Nou z jak największą przewagą bramkową, by móc nastraszyć Barcelonę, bo wiedzą, że na Camp Nou gra się zupełnie inaczej. Choć jak udowodniło Paris Saint-Germain, można teoretycznie nie przegrać ani jednego spotkania z Barceloną i to mówię bardzo szczerze w tym momencie, przepraszam, jeżeli ktoś się uniesie jakoś tak, że o, kibic Barcelony i tak hejtuje. No zagrali fatalne spotkanie z P S G, byli troszeczkę jak szesnastolatka przed pierwszym stosunkiem, bardzo, bardzo taki, tacy spięci, tacy można powiedzieć nie umiejący się odnaleźć i gdyby nie wejście Lionela Messiego, czyli asa atutowego zespołu z Barcelony, który dzisiaj pewnie też wyjdzie, mimo tam nie do końca, można powiedzieć, że pewnej sytuacji zdrowotnej jego, no to naprawdę uratowało w tym momencie. Wtedy można było zobaczyć, ile Messi znaczy dla Barcelony, bo bez Messiego myślę, że ten półfinał rozgrywałby się P S G kontra Bayern. Takie jest, taka jest moja opinia. Wracając jeszcze do myśli o Bayernie Monachium. Bardzo dobra defensywa, bardzo szczelna, bardzo dobrze skontrolowana przez dwóch zawodników i mimo takiej wyrwy, jaką jest brak Holdera Badstubera, świetnie się prezentują. Van Buyten, Dante to są naprawdę zawodnicy, którzy fantastycznie się prezentują w tym sezonie. Co można jeszcze powiedzieć o Bayernie? No Bayern to na pewno jest bardzo trudny zespół. Po losowaniu wiedziałem, że to będzie dobry mecz, że to będzie wielkie widowisko i takiego dzisiaj oczekuję. Jako kibic, można powiedzieć, Barcelony chciałbym, by Barcelona ten mecz wygrała, ale z drugiej strony nie jestem też ekstremistą, który powie, że na przykład o Jezu, jak Barcelona nie wygra, to się popłaczę. Nie no, troszeczkę się zdenerwuję, to, to, to prawda, natomiast y, trzeba powiedzieć, że jeżeli y, mamy być kibicami, to pierw oceniajmy futbolowe zaplecze tego spotkania, czyli jeżeli Barcelona gra źle, powiedzmy o tym. Jeżeli Barcelona zaś gra dobrze, troszeczkę pogloryfikujmy, jako kibic troszeczkę tak bardziej trzeba by podbić ten bębenek.
Jeśli chodzi o Barcelonę, Barcelona jest sfokusowana na to, że nie chce, by Guardiola pomagał Bayernowi. Nie chce tego Xavi, który mówi, że jeżeli Pep jest kule, a on wie, że jest kule, to nie powinien mieć nic innego na myśli, jak tylko to, że Barcelona ma wygrać. Tito Villanova przestrzega i mówi, że chciałby por lo menos, czyli jakby to powiedzieć tak, co najmniej chce ten jeden gol strzelić i trzeba powiedzieć też jasno, że wszyscy zawodnicy wypowiadają się w duchu takim, iż Bayern jest naprawdę wielką drużyną, czyli znaczy, że na piłce się znają. Co mówi Bayern? Jupp Heynckes zapytany o to, czy spyta Guardioli o to, jak wygrać z Barceloną, odpowiedział: nie, dlaczego mam pytać Guardioli? Przecież Barcelonę znam jak swój zespół. Także można powiedzieć, że to spotkanie elektryzuje dzisiaj, myślę, że całą Europę, no w odróżnieniu od, nie wiem, kilku innych spotkań, które dzisiaj są rozgrywane, bo na przykład sądzę, że gdyby dziś na przykład był rozgrywany, nie wiem, mecz jakiś w lidze francuskiej, to byłby on raczej bardziej takim spotkaniem towarzyskim, bo nikt by się na nim nie skupił i taka sytuacja może wyniknąć jutro, kiedy grać będzie Borussia z Realem, ale o tym powiem jutro. Moim skromnym zdaniem oczekuję widowiska. Oczekuję widowiska, że wszyscy zagrają z sercem, że Barcelona zagra z sercem, nawet wtedy może przegrać, ale jeżeli zagra z sercem i będzie to e, takie poświęcenie wielkie, no to wtedy trzeba będzie powiedzieć jasno, że dobrze, no było poświęcenie, byliśmy gorsi od Bayernu, trzeba uznać, że Bayern był lepszy. Jeżeli Bayern dzisiaj zaprezentuje się wielce, no to jutro w podsumowaniu w Sport Moim Życiem usłyszycie, że gratuluję Bayernowi, bo naprawdę Bayern zagrał fantastycznie. Mój osobisty typ wyniku dokładnego, jeżeli chodzi o to spotkanie, to jest dwa do jednego. Choć wydaje mi się, że może być i trzy do jednego, bo Bayern jednak gra w tym sezonie bardzo, bardzo skutecznie, bardzo dobrze próbuje te akcje montować i teraz przychodzi najważniejszy sprawdzian w sezonie. Bayern nie ma już żadnej presji, może zagrać na sto procent. Barcelona jeszcze musi się troszeczkę oszczędzić, by wygrać z Atletikiem Bilbao w następnej kolejce i liczyć, że w derbach Madrytu Atletico zrobi im wielką przysługę i podaruje im mistrzostwo Hiszpanii na kilka kolejek przed końcem. Także tak jak powiedziałem, no chciałbym, by Barcelona tę bramkę strzeliła, ale tak jak mówię, szykuję się na wielkie widowisko i tego też wam życzę jako kibic Barcelony, żeby to było widowisko, żeby to był mecz taki jak Borussia kontra Malaga. Byłem za Malagą, powiem szczerze, natomiast yy, przyznam się szczerze, że to, co stworzyła Borussia w ostatnich minutach, spowodowało, że naprawdę no, były takie ciary jeszcze, tak powiedzmy, przez pół godziny po spotkaniu. Także tego bym chciał, żeby to było wielkie widowisko. Czy Barcelona wygra, czy Barcelona przegra? Wszyscy mogą powiedzieć, że jestem człowiekiem, który powinien mówić o Barcelonie w jak najlepszych można powiedzieć, słowach, natomiast powiem tylko jedno. Dumni po zwycięstwie, wierni po porażce i tego się trzymajmy. Gdyby tak nie było, no to po meczu z Chelsea powinienem już przestać być kibicem Barcelony, a ja mimo to wciąż kibicuję, wciąż jestem i można powiedzieć, że będę, nawet jeśli to spotkanie przegrają, choć chciałbym, by dzisiaj było inaczej, ale wiem, że będzie bardzo trudno, bo Bayern Monachium to wymagający rywal. Do tych ludzi, którzy będą mówili, że a ty nie jesteś kibicem Barcelony, bo mówisz cały czas o wielkim Bayernie, to trzeba powiedzieć tylko jedno. Jeżeli znacie kogoś takiego jak Reiziger, Dever, powiedzmy Zubizarreta, Enke, czy Overmars, czy też może na przykład Rivaldo, a nie tylko tą jedenastkę, która zaczęła wygrywać od słynnego finału z Arsenalem na Parc des Princes, no to wtedy rzeczywiście mogę przyznać rację, wiecie, znacie, możecie mnie oceniać. Jeżeli tego nie znacie i nie wiecie, kim był powiedzmy Enke świętej pamięci, czy Dutruel, czy Reiziger, czy wielu, wielu innych zawodników, tylko znacie tą jedenastkę, to proszę, abyście w ogóle nic nie mówili, bo po prostu zwyczajnie jesteście kibicami tylko i wyłącznie tej Barcelony, która jest sukcesem wielkim, a nie kibicami Barcelony od dawna. Kłaniam się w takim razie niezwykle serdecznie wszystkim i życzę wielkiego widowiska, tak jak sobie, tak jak i wam. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie naprawdę wiele emocji, a czy Barcelona wygra, czy nie, tego dowiemy się wieczorem. Jutro będzie podsumowanie oraz powiem kilka słów o meczu Dortmund kontra Real Madryt. Kłaniam się niezwykle nisko, Jaśkiewicz Paweł, do usłyszenia.